Moi kochani, z wielką radością dzielę się z Państwem. Przybyły na nasze, moi drodzy, naszą pustelnię w końcu oczekiwana edycja Żywoty wszystkich, moi drodzy, świętych, stąd zachęcam do nabywania. Niech wróci pod naszą strzechę święta księga, nieskażona ideologiami mitów i legend współczesnych, moi drodzy teologów, którzy wybiwszy wiarę racjonalizmem i rozumem chcą wam wszystko, moi drodzy, wyjaśnić. Wierzcie, to się wszystko dokonywało w życiu tych świętych. Ich edukacja w seminarium sprawiła, że patrzyłem na to per nogam. Mity, legendy, to niemożebne. My, żołądkowcy, konsumpcjoniści, materialiści, nie jesteśmy w stanie uwolnić ducha. Dlatego resztę dobili teolodzy, dlatego próbujcie wejść w życie świętych i zrozumieć, że możecie się unieść ponad chmury. Zachęcam do lektury, niech ona codziennie, moi drodzy, jest w waszych domach. Jutro wam tu przyniosę tej samej grubości, tylko wersję niemiecką, Andachtbuch. Pokażę wam na podstawie wpisów rodzin niemieckich, kiedy w Niemczech umarła wiara i pokażę wam, na czym polegały dwie wojny światowe. To nie tylko rozwalenie imperiów katolickich, chrześcijańskich, chodziło o Rosję, Austrię, ale po prostu wybicie pewnego pokolenia ludzi, którzy już nie przekażą wiarę. Dziś rozumiem, czemu Niemcy padły. Jeśli wymordowano 6 milionów mężczyzn, zginęło Niemców w czasie II wojny światowej, no to kto przekaże wiarę? Sprowadzili Turków, jak myślicie? To są perfidne, moi drodzy, plany. Dlatego dzisiaj podczas gorzkich żali będę z wami się modlił za Ukrainę i Rosję, żeby nie wybuchła wojna między narodami chrześcijańskimi. Masoni tego chcą. Media podają fakty, że już będzie, że już, że już. Tu zagrożona Estonia, tu zagrożona Mołdawia. Co dzieci, oni to robią po to, aby wykrwawić Rosję. Jeśli komunizm w Rosji do wojny pociągnął ponad 20 milionów ludzi, głównie mężczyzn, bo albo głód, albo wojny, a druga wojna światowa 22 miliony żołnierzy rosyjskich zginęło, no to pomyślcie, kto przekazuje.
wiarę. Jest prosty system. Wyrwanie jednego pokolenia jest nitka urwana. Ta bitwa ma bardzo szeroki kontekst, dlatego rzucam pod wasze strzechy tą książkę. Próbujcie co wieczór dzieciom, wnukom czytać. Masz problem z prezentem na ślub, na osiemnastkę, dajże tą książkę. Doż jedzenie przeje, przepije, nic z tego nie ma, później trzeba to na gnój wyrzucić, a to przynajmniej żyje. Daj dedykację, podpisz się jako ofiarodawca ku umocnieniu twojej wiary, aby, moi drodzy, ta wiara wracała pod polskie strzechy. Wydawcy Wielki Bóg zapłać za trud. Dziękuję za wszystkie wsparcia minionego tygodnia, jakie stały się moim udziałem, moi drodzy, na pustelni i naszym, za wszystkie duchowe, materialne, za otrzymaną błazerię, za otrzymane płody rolne, ciasta, wsparcia finansowe, książkowe, praca, modlitwa. Jestem wam niesłychanie, moi drodzy, wdzięczny. W tym tygodniu na dzieło papieża anioły, czyli chętni, którzy odmawiają nowennę za papieża, wpłynęły 3 kolejne deklaracje, czyli papież otrzymał kolejne 27 aniołów. W tej chwili mamy na liście startowej 112 osób. To nie jest to poryw wiary, to nie jest zryw, więc przypominam, czynię akcję dla obrony papieża. To wam pokażę na wstępie do kazań pasyjnych, że przeciwnik rozpoczął bitwę o pasterza. Uderzę w pasterza, a rozproszą się owce. Rozstroili wszystko, teraz została im jeszcze głowa. Mówiąc tak nieładnie, chcą przejąć papieża. Dlatego błagam, na czym polega ta akcja? Przez 9 pierwszych komunii, 9 dni, może być przerwa, ale 9 komunii plus nowenna odmawiana do Chrystusa Króla. Ofiarujesz to w intencji papieża. I Pan Jezus obiecał w objawieniach amerykańskich, że kto będzie komunię świętą ofiarował w intencji króla, odmawiał nowennę, otrzyma codziennie jednego anioła i można te 9 aniołów przekazać papieżowi. Stąd też, moi drodzy, proszę i wołam. Ma prawie 1000 aniołów, ale papieża atakują całe legiony demonów.
Bitwa jest, drodzy Państwo, nieprawdopodobna, stąd będę teraz co tydzień wołał i, moi drodzy, przypominał. Kto jeszcze jest z Państwa chętnych? Mamy już na ukończeniu drugi autobus do Brukseli. Zachęcam na to dzieło Odbijamy Europę. Dzieci nic nie wie, ale jadę. Bóg powiedział, wszystko przygotuje. Jedziemy na tą misję świadectwa wiary do Brukseli. Stąd zapraszam. Wiem, że do wielu wysiłków Was wzywam i finansowych, i czasowych, i fizycznych. Ale drodzy Państwo, sytuacja jest tak trudna, tak wyrywają Boga ludziom, że póki jeszcze mamy możliwość manewru, zamanifestowania swojej wiary, wykorzystajmy to. Moi drodzy, na stronie Regnum Christi pokazuje się okienko listy księdza Piotra, więc tam można tylko kliknąć, pobrać listy otwarte, są 4. Pokazuje się okienko samego listu do kapłanów otwartego. Nacykasz, od razu możesz czytać, abyście znali wymiar tego, co mówię. Również te listy są wydane w formie broszury, więc jest do dyspozycji, bo ten wymiar naszego, bo to jest nasza wspólna wypadkowa trudu patrzenia na sprawy świata, Kościoła. Pisane to było 4 lata temu, ostatnio w obronie Garabandal i pokazywaniu kierunku orędzi w Garabandal, gdzie ukazałem kierunek Kościół Matka Boża. Całkowicie wykorzystałem w całości list do kapłanów, on jakby był pisany wczoraj. Skąd to przyszło, skąd takie myśli? On pokazuje dramat Kościoła i sytuację, w jakiej jesteśmy. Moi drodzy, na stronie Christus Vincit telewizji mamy okienko ogłoszenia na bieżąco, okienko Tajemnica Różańca Świętego, aby Państwo sobie posłuchali orędzi Matki Bożej, o Różańcu Świętym. I także jest zrobione specjalne okienko kazania i nabożeństwa patriotyczne, bo zapotrzebowanie na tego typu również okienka są, stąd się pojawiły. Pani Agatce wielki Bóg zapłać. Od dziś rozpoczynamy Różaniec Jerychoński. Wołam o pomoc. Nie jest źle, ale nie jest tłocznie na tych modlitwach różańcowych. Stąd gdyby nie 6 osób pewnych, wystarczy, że jedno zachoruje albo dwie, to my tu wszyscy piszczymy.
Na mnie dużo nie liczcie. Jak dzisiaj przygotowałem kazania, skończyłem 15 po trzeciej. To dzieci, ja nie wiem, gdzie jestem i peczam, czuję, czy jeszcze nogi mam. Żeby Państwo wiedzieli, tego typu kazania to jest taki wysiłek ducha, bo są kazania lekkie, ale te to są już z typu trzeci upadek i góra Golgoty. Żeby Państwo mieli świadomość, ile mnie to kosztuje wysiłku wewnętrznego, by mówić o tych dramatach, o tej bitwie, o tym oszukaństwu. Najlepiej to bym uciekł gdzieś na pustynię tybetańską i tam się zamknął. Skoro każe Pan walczyć i daje gwarancję i znaki, że będę z Tobą, więc wykonuję te rozkazy. Ale wiedzcie, po takim kazaniu jak dzisiaj, to jestem już chory. A teraz zacząć kazania pasyjne około godziny, to jak się położę po piątej, to zapomnijcie, że jestem. Nie, że nie chcę, po prostu dzieci nie ma siły. To nie jest 15 minut, to jest godzina, to jest półtorej godziny, stąd proszę zrozumieć na mnie. Spalam się na rozkazie szefa. Ty zajmij się głoszeniem słowa. Jest to nieraz cięższe niż dzień pracy w lesie. <clears throat> Ręka boli, przy pile, wszystko. Ale się budzisz przez to ja tu idziesz cały czas z tą bitwą, bo masz świadomość, że procesory nie pękają. A oni coraz dalej sięgają. Jak tak kukam tu, na te wiadomości, na te, jak oni zacieśniają coraz bardziej te klamry. Gdzie mogą, tam uderzają. Stąd też muszę podziękować wszystkim internautom nowym, którzy przybyli. Poruszenie na online telewizji jest ogromne. Żeby Państwo tylko mieli świadomość, jak tak średnio dziennie 30 było mega, to w niedzielę na przykład 90, czy tamtą dziennie. To trzykrotnie wzrosły obroty, nie? Tak dalej pójdzie, będzie znowu problem podniesienia limitów przekazu i znowu koszta i tak dalej są. Bogu dzięki, że mamy zaprzyjaźnione strony, które przekazują nasze obrazy i odciążają naszą technologię, bo inaczej to byśmy dawno się zagotowali. Więc dlatego wszystkim wielki Bóg zapłać za czas, za słuchanie, za postawę wiary. Moi drodzy, jutro mamy Dzień Mężczyzn. Wszystkim tu panom życzę błogosławieństwa Bożego. Jutro jest 40 męczenników. Codziennie w Wielkim Poście, idąc za prośbą Matki Bożej z Garabandal, ale byśmy jeszcze bardziej rozważali mękę Pana Jezusa, zamiast uwielbienia pieśnią i poezją, codziennie śpiewam jedną cześć Gorzkich Żali. W czasie podobne jest, więc będą codziennie po jednej części. Jutro rozpoczynamy nowennę do świętego Józefa.
11 we wtorek msza święta za przyjaciół, młodzież dobroczyńców, świętego Fidelisa, w środę świętego Grzegorza Papieża. We czwartek, moi drodzy, mamy nabożeństwo Matki Bożej Fatimskiej, pielgrzymka nocna, pokutna Matce Bożej. Polecam ten dzień, a szczególnie odwiedziny kolejnych urzędników państwowych. Jest wtedy święto Cyriaka i jego towarzyszy. Tego dnia modlimy się za kapłanów o 18, moi drodzy, godzinie. Msza święta związana z nabożeństwem fatimskim, procesja, a później po 10 ruszamy szlakiem Niepokalanej wokół pustelni, 11 km po górach. Wracamy między 3 a 4 po północy. Ofiarujemy to Panu Bogu za intronizację i za naszą, moi drodzy, ojczyznę. Świętej Matyldy jest w piątek. Wtedy, przypominam, piątki mamy zawsze drogę krzyżową o 10 wieczór po ogrodzie Matki Bożej. Kto ma siły, zapraszam. W sobotę mamy świętego Longina, żołnierza i męczennika. Jest piękny życiorys o nim. To jest ten, który przebił bok Panu Jezusowi. Piękne opowiadanie o jego głowie po śmierci, co się działo, jakie cuda były. Domowników proszę, wiem, że jesteśmy wszyscy zmęczeni, ale z racji różańca jerychońskiego o 8 mamy nasze konwentualne modlitwy na uwielbienie, moi drodzy, Matki Bożej. W niedzielę za tydzień, niedziela druga Wielkiego Postu, zwana Suchą, święty Cyryl i Metody patronują tego dnia. Program podobny jak w każdą niedzielę. Przypominam wszystkim, którzy wczoraj obchodzili Dzień Kobiet, a są rycerzami, żertwami, to się tak klupnijcie w głowę. Nie? Chcecie zmienić, to się klupnijcie, a jak ci to nie pomaga, to sobie weź młot i zapamiętaj, mądry pojmie w lot, głupiemu potrzebny młot. Kultywujecie pogańskie święta, masońskie, przypominam, nasze katolickie święta będą na was utkwione, tylko musi być odniesienia ku świętości, ku wielkim, moi drodzy, przykładom. Jutro mamy Dzień Mężczyzny, chłopa, Dzień Niewiasty, kobiety, 25 marca, zwiastowanie Matki Bożej. Nie na goździk jest naprowadzona kobieta, ale na macierzyństwo. Więc wtedy mamy Dzień Kobiet, panowie, kwiaty zadbać, pończochy, czekolada, a nie 8, więc A dzień taty, dzień ojca mamy na świętego Józefa. Gdzie lepszy przykład? Wtedy dzieci pamiętamy o naszych ukochanych, moi drodzy, ojcach. Za zmarłych się pomodlić, moi drodzy, żywych całować po rękach i przypominam, Bogu dziękować, że ich macie. Wy sobie nie zdajecie sprawę, jaki to wielki dar mieć, moi drodzy, naszych ukochanych ojców. W kalendarzu naszym rocznym 2014 Państwo mają powypisywane wszystkie, moi drodzy, nasze uwagi związane z funkcjonowaniem telewizji, internetu, naszych świąt. Mikołaja bym później poprosił, żeby nasza ukochana Agatka zrobiła jeszcze jedną rubrykę tutaj z tyłu, kiedy są te nasze święta Ojca, Matki, żeby łatwiej było znajdować. Przypominam Państwu, 19 jest świętego Józefa, czyli na pustelni nie ma żadnej pracy, jest dzień na prawach niedzieli. Józefa obchodzimy o 10. Nie pracujemy, dawniej były to święta na prawach niedzieli. Przypominam Państwu, jakie w naszym etosie rycerskim święta, które są skasowane, uznajemy i wtedy nie pracujemy. W domach, wiem, że masz pracę państwową, ale wtedy nie rób prania, idź do kościoła na mszę. A jak masz prywatną firmę, zamykasz interes na chwilę i cześć. No nie ma, inaczej nie zmienimy siebie. Nie patrzcie na rachunki ekonomiczne, że tyle straty dzieci, tak nic nie weźmiemy. Więc przypominam, jakie mamy święta w ciągu roku na prawach niedzieli. 6 stycznia objawienie pańskie. Teraz już to wprowadzili, więc to już jest łatwiej. 19 marca święty Józef. Był wielki święty. Kiedy zniesiono święto, bo Józefu było dużo, pito strasznie, kara przyszła w Polsce, przestano dawać imienia Józiu. Małych dzieci nie ma Józiu. Wszystko po 50, dlatego że zniszczyliśmy sami święto to. Przeciwnik usunął święto, a my pijaństwem i imprezami w Wielkim Poście, bo nie było rodziny, gdzie by nie było Józka. U mnie, u taty, wujek Józek, kuzyn Józek, u mamy wujek Józek, kuzyn Józek. Żeby Państwo mieli świadomość, jakie to było silne imię. Dzisiaj nie znajdziesz. Diana, jakiś tam kundelek, o, i to z kim to połączyć?
Następne nasze święto jest 29 maja, Wniebowzięcie Pańskie. Drugi dzień świąt Zesłania Ducha Świętego, w tym roku 9 czerwca. Uroczystość świętego Piotra i Pawła, 29 czerwca. 2 listopad, wspomnienie wszystkich zmarłych. I 8 grudnia, uroczystość niepokalanego poczęcia.